Dzień dobry, witam Was w kolejnym odcinku StoneTalk. Jesteśmy już po zawodach w Pucku, także obserwujcie nasz Instagram i Facebook, tam podsumowanie zawodów w Pucku na pewno niedługo albo już wpadło. Nie ukrywamy, że nagrywamy ten odcinek odrobinę wcześniej, a dzisiaj gościmy w Urzędzie Miasta we Władysławowie. Jest ze mną pan burmistrz miasta Władysławowo, pan Roman Kużel. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie burmistrzu, jesteśmy właściwie u wrót następnych zawodów z cyklu Stoneman Triathlon. Od już 25 czerwca Gwiazda Morza Stoneman Triathlon właśnie we Władysławowie. Czy Władysławowo to jest dobre miejsce na debiut triatlonowy, pana zdaniem?
Myślę, że najlepsze. Dlaczego? Dlatego, że jesteśmy gminą najdalej na północ.
Mhm.
Jesteśmy niezwykli, jesteśmy gminą wybitnie morską i to jest jedyny triathlon w Polsce, który odbędzie się w tej części naszego pięknego, ukochanego kraju. I Władysławowo jest też bardzo sportowe i te trzy dyscypliny, które wchodzą w triathlon, są nam bardzo bliskie.
Mhm.
Wydatkujemy na nie bardzo dużo pieniędzy i bardzo promujemy zarówno w ideę sportów wodnych i oczywiście pływanie, jak i w wszystkie sporty związane z rowerem, no i bieganie, w którym również bardzo mocno się specjalizujemy. Także myślę, że jest to pewnego rodzaju taka korona, zwieńczenie tych wszystkich dyscyplin, które bardzo lubimy.
Mhm. Mhm. Bo to jest właściwie pierwszy triatlon w historii Władysławowa. Co pana skłoniło i cały zespół urzędu do tego, aby przyjąć właśnie miano gospodarza naszych zawodów?
Przede wszystkim organizator, który jest sprawdzony. Lubimy również nowe wyzwania, jesteśmy otwarci na nowe rzeczy, nowe projekty i tej dyscypliny sportowej w naszej gminie jeszcze nie było i chcielibyśmy ją trochę wypromować, pokazać, że również nasza gmina, a może w sposób szczególny, nadaje się pod kątem infrastruktury dla sportowców, którzy do nas przyjadą.
Mhm. Mhm. Wielu spośród moich znajomych prywatnie obawia się edycji we Władysławowie ze względu na pływanie. No ale wydaje mi się, że tu chyba naprawdę nie ma się czego obawiać, bo zabezpieczenie od strony wodnej jest jak najbardziej, ale też nasze morze jest bardzo przyjazne, zwłaszcza u otwarcia już samych wakacji, prawda?
Dla wszystkich tych, którzy mają wątpliwości, myślę, że je bardzo szybko rozwieję, ponieważ organizujemy również nordowe morsowanie, czyli w styczniu kilkaset osób chodzi do wody i tam również inną formę rekreacji stosuje.
Mhm.
Warunki są dużo trudniejsze, więc nie obawiamy się, że wszyscy użytkownicy, którzy też na co dzień wypływają, nie poradzą sobie z tym akwenem. Oczywiście trzeba dodać, że będą służby, które będą zawsze dbać o to bezpieczeństwo, które jest w tego rodzaju dyscyplinach zawsze najbardziej bezpieczne. Także trzeba zadać sobie pytanie, czy wszyscy będą gotowi pod kątem formy.
Mhm.
Innych obaw nie mam.
<laughs> No miejmy nadzieję. Pamiętajmy też, że nasza edycja we Władku wygląda w ten sposób, że nie wypływamy w głąb morza, tylko płyniemy wzdłuż linii brzegowej, także naprawdę nie ma się czego obawiać, na pewno będziecie bezpieczni.
I będzie bardzo dużo widzów w związku z tym, ponieważ mamy szerokie, piaszczyste plaże.
Dokładnie tak.
No właśnie, ale będzie też dużo widzów ze względu na to, że 25 czerwca to jest niedziela zaraz po zakończeniu roku szkolnego. No i ciekawi mnie, czy organizacja tak dużego wydarzenia, zamykanie ulic, właśnie zgody na wszystkie nadmorskie czynności, czyli pływanie i tak dalej, czy to jest ciężka sprawa dla pracowników i właściwie całego zespołu Urzędu Miasta we Władysławowie, dla samorządowców?
To jest na pewno duże wyzwanie pod kątem również przekonania mieszkańców do tego, że warto, aby były pewne uciążliwości, które nie trwają zbyt długo, po to, żeby stać się również pewnego rodzaju, być identyfikowaną gminą jakby i przyjazną w sportowi i rekreacji. Myślę, że to początek wakacji. Ten sezon turystyczny w ten weekend dopiero się rozpocznie, w związku z tym, że kończy się rok szkolny i jest to pewnego rodzaju jakby otwarcie sezonu turystycznego w gminie Władysławowo. Myślę, że wszyscy jesteśmy już tolerancyjni, ponieważ wiele razy uczestniczymy w różnych miejscach, pewnych wydarzeniach i wiemy o to, żeby wytworzyć pewną wartość, tutaj taki duży potencjał sportowy, to czasami trzeba uzbroić się trochę więcej tolerancji.
A czy w Urzędzie Miasta już trwają prężne przygotowania do startu sztafety? Bo we wszystkich pozostałych urzędach, w których byliśmy, ale też u naszych partnerów tytularnych, gdzieś tam jakieś już po cichu dochodzą do nas informacje, że sztafety się przygotowują. Czy tak samo jest tutaj?
Nie odpowiem na to pytanie, może Państwa po prostu zaskoczymy już w dniu zawodów.
Mam nadzieję, a czy pan może planuje start?
<laughs> To zobowiązanie, które będę musiał dotrzymać, więc powiem, że zrobię wszystko, co w mojej mocy.
<laughs> Dobrze, rozumiem. Zapisy są nadal otwarte, także liczymy na pana udział. Panie burmistrzu, jakie jeszcze atrakcje czekają turystów, ale też mieszkańców gminy Władysławowo w tym sezonie? Może nie wszystko, bo domyślam się, że jest tego na pewno bardzo dużo, ale czy możemy zdradzić jakąś taką perełkę na przykład, która może się
Oficjalnie sezon turystyczny otwieramy 30 czerwca, ponieważ ten rok jest dla nas rokiem jubileuszowym. Władysławowo 30 czerwca będzie obchodziło 60-lecie nadania praw miejskich. Będziemy mieć bardzo duże uroczystości. W ślad za tym również w okresie wakacyjnym, zarówno w mieście Władysławowo, jak i w każdej miejscowości stanowiącym obręb gminy Władysławowo będziemy organizować szereg wydarzeń i sportowych, i kulturalnych, tak jak wspomniałem, w każdej miejscowości. Tych koncertów będzie w kilkanaście wydarzeń, kilkadziesiąt. Nie, ciężko wymienić je wszystkie. Tych gwiazd ogólnopolskich będziemy mieć kilkanaście, więc zapraszamy serdecznie w okresie wakacyjnym zarówno tych turystów jednodniowych z okolicy, jak i tych, którzy z głębi kraju, a także z zagranicy do nas licznie przybywają, żeby podziwiać ten nadmorski charakter naszej gminy, gminy wybitnie turystycznym, które ma bardzo dużo infrastruktury przyjaznej dla formy właśnie wypoczynku, rekreacji.
No właściwie Władysławowo zawsze było taką miejscowością, która mi prywatnie kojarzyła się z tym, no, że tutaj przyjeżdżały największe gwiazdy. Także już się nie mogę doczekać następnego sezonu.
I takie gwiazdy jeszcze w tym roku przyjadą na przełomie lipca i sierpnia, ponieważ I tutaj też serdecznie zapraszam, będziemy mieć kolejną edycję Alei Gwiazd Sportu i naprawdę w tym roku przyjadą gwiazdy światowego formatu.
Czyli jak widzicie, Władysławowo stoi na sportowo bardzo dobrze, także mamy nadzieję, że nasz triatlon na stałe wpisze się do kalendarza imprez. Panie burmistrzu, no chyba nie zostaje nam nic innego jak zaprosić na zawody. Jeszcze tylko takie małe pytanie, bo nasze zawody słyną z tego, że mamy również zawody dla najmłodszych. Kids Run oraz Aquathlon i te zawody są całkowicie darmowe, także warto się zapisywać. Czy planuje Pan swoich najbliższych zabrać na nasz triatlon?
Ja muszę powiedzieć, że wczoraj uczestniczyłem w wydarzeniu w naszym przedszkolu samorządowym i była pierwsza olimpiada taka sportowa naszych przedszkolaków, więc myślę, że to jest pewna forma już przygotowań do tego wydarzenia, które wspólnie organizujemy.
Mhm. Miejmy nadzieję, że tak będzie. Panie burmistrzu, kamera jest pana, proszę o zaproszenie. No myślę, że lepszego człowieka do zaproszenia niż pan burmistrz nie ma w tym momencie, także kamera jest pana. <laughs>
Serdecznie zapraszam wszystkich uczestników wydarzenia do wzięcia udziału 25 czerwca w triatlonie we Władysławowie, który będzie niezwykłym wydarzeniem w historii i naszego miasta, ale też jakby regionu. Dla wszystkich uczestników gwarantuję moc pięknych tras, a dla widzów również możliwość zapoznania się z naszą infrastrukturą, naszymi pięknymi krajobrazami gminy Władysławowo. Serdecznie zapraszam Was 25. Nie może Was nie być.
Dokładnie tak. No chyba piękniejszego miejsca na rozpoczęcie wakacji nie ma. Widzimy się we Władysławowie 25 czerwca na Gwiazda Morza Stoneman Triathlon. Jeszcze tylko przypominamy, że nasz cykl nie kończy się we Władysławowie, on idzie dalej. 16 lipca będziemy w Szemudzie na Luk-Connect Stoneman Triathlon, także tam też możecie się zapisywać i razem z nami ten cykl zakończyć. Panie burmistrzu, dziękuję jeszcze raz za rozmowę. Dziękuję Wam za obecność. Odwiedzajcie naszego Instagrama, naszego Facebooka, zapisujcie się na zawody, no i widzimy się na trasie. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.